Dzień dobry, tu Listek Elf. Już się do tego przyzwyczailiśmy tutaj w Niemczech, że w szkołach niemieckich nauczycielki, głównie nauczycielki, mają problemy z rodzicami pochodzącymi z innych kultur, rodzicami muzułmańskimi i ich dziećmi w pewnym sensie, ponieważ na przykład rodzice nie chcą podawać ręki kobietom, ponieważ kobietom obcym się ręki nie podaje, albo na przykład nie potrafią po niemiecku i trudno się z nimi dogadać, albo na przykład dzieciak nie chce chodzić na basen albo na zajęcia z muzyki, bo one są niezgodne z islamskimi zwyczajami, a rodzice wtedy mówią, że to dobrze, pewnie, no jakże to ma być niezgodne ze zwyczajami, niech nie chodzi na to, niech nie chodzi na tamto. Natomiast teraz pojawił się nowy trend i nowy problem, o tym piszą również gazety niemieckie i to nie na mediach społecznościowych, że ktoś napisze i wyrzuci swoje żale jako rodzic czy jako nauczycielka, tylko normalnie w mainstreamie pojawiają się artykuły w tej chwili na temat mobbingu dzieci przez dzieci, czy też młodzież przez młodzież, uczniów przez uczniów, uczennice przez uczennice. Online'owa wersja magazynu Focus mówi jasno, muzułmańscy uczniowie nękają niewiernych. Rodzice i nauczyciele wołają o pomoc, a w nadtytule do tego artykułu można przeczytać, że w Hamburgu panuje niepokojący trend, a później w artykule, że informacje na temat tego trendu i wołania o pomoc przychodzą z kilku z wielu dzielnic Hamburga. O co chodzi? Chodzi o to, że w szkołach niemieckich jest coraz więcej uczniów muzułmańskich, no i jak wiadomo tutaj mamy culture clash, czyli te jakby kultury nie są do końca kompatybilne, ta nasza europejska z tą muzułmańską. No i okazują się problemy, na przykład dziewczyny muzułmańskie, które są w klasie w większości, dajmy na to, nie wiem, uczniów mamy w klasie 20 i mamy 15 albo 18 osób, które pochodzą z kultury muzułmańskiej i 2 albo 5, które pochodzą tutaj z Europy, są zwykłymi Niemcami albo imigrantami, ale również z krajów europejskich. Także przy takiej różnicy ilościowej bardzo łatwo te, które pozostają w mniejszości, czyli nasze europejskie dzieci, mogą być mobowane i tak właśnie się dzieje w Hamburgu. Zresztą nie tylko w Hamburgu, bo cała ta sytuacja dotyczy całych Niemiec, ale głównie Niemiec północnych, Berlina, Hamburga, dużych miast. Mniej tutaj na dole, czyli na południu Niemiec, ponieważ tutaj te wartości tradycyjne, konserwatywne są powiedzmy troszeczkę bardziej rozprzestrzenione, ale tylko ciut, ciut. Jednak w całym progresywnym Hamburgu, bardzo lewicowym, tak trzeba powiedzieć, Hamburgu, zjawisko mobbingu uczniów europejskich przez uczniów muzułmańskich nabiera rozpędu i stało się na tyle gigantycznym problemem, że jak mówiłem, prasa, i to nie tylko Focus, ale również Spiegel, również Welt na ten temat piszą i wiele osób się na ten temat wypowiada. O co chodzi dokładnie? Chodzi dokładnie o to, że Na przykład dziewczyny, które nie noszą chustek na głowie, są mobowane przez te, które noszą chustki na głowie, no bo przecież każda szanująca się kobieta, dziewczyna powinna taką chustkę na głowie nosić. Albo inaczej, na przykład dzieci przychodzą do szkoły z kanapkami, z szyneczką i okazuje się, że tej szyneczki nie można jeść. Boją się wyciągnąć w ogóle kanapkę na przerwie i nią zjeść, ponieważ jak wiadomo, muzułmanie szynką się brzydzą i w ogóle całą wieprzowiną się brzydzą. I ja chciałem zauważyć dla tych, którzy nie wiedzą, że ta niechęć do wieprzowiny to nie jest tak, jak, nie wiem, ktoś jest, nie wiem, wegetarianinem i nie je mięsa, ale mu absolutnie nie przeszkadza, że inni jedzą mięso, albo że mięso leży obok sałatki, którą sobie zje. W przypadku islamu jest to dużo bardziej zaznaczone i efekt jest taki, że oni po prostu tą wieprzowiną się brzydzą. Oni nie chcą tego widzieć. Dla nich to jest coś niesmacznego, coś obrzydliwego i coś, czego oni w ogóle ani w ręce nie wezmą, ani do tego się nawet nie chcą zbliżyć. W związku z czym takie dziecko, które przychodzi do szkoły, tak jak mówiłem, z kanapeczką, z kiełbaską, to jest mobowane, ponieważ oni tego nie chcą. Nie chcą, żeby im ktoś przynosił do szkoły coś, czym oni się brzydzą. Wtedy takie dzieci są nazywane Schweinfresser, tak tutaj się w Niemczech mówi, czyli świniożerca. No jest robione wszystko, żeby im jedzenie tych kanapek obrzydzić. Zresztą z wieprzowiną jest w ogóle w instytucjach szkolnych i przedszkolach kłopot ze względu na przeważającą ilość muzułmanów. I niektóre placówki już wycofały w ogóle ze swojego menu wszystkie produkty oparte o wieprzowinę. I właśnie w oparciu o te takie teoretycznie bardzo proste i bardzo nieistotne różnice kulturowe budowane jest w szkołach napięcie pomiędzy uczniami i dochodzi do tego, że uczniowie europejscy w ogóle do tych szkół nie chcą chodzić. Czyli następuje zjawisko, które my normalnie nazywamy mobbingiem. Zresztą nie tylko uczniowie są ofiarami tego typu religijnego, powiedziałbym, czyli ideologicznego mobbingu, również nauczyciele, na przykład nauczyciele, którzy są gejami, albo uczniowie, którzy są gejami, absolutnie w takiej szkole życia nie mają, muszą się ukrywać, tutaj nie ma mowy o żadnym coming outie i to się dzieje, tak jak już mówiłem, w tym lewicowym w Hamburgu, gdzie na każdym kroku wiszą flagi LGBT i gdzie na każdym kroku hołubi się całe to LGBT towarzystwo, gdzie przechodzą parady równości, a z drugiej strony w szkołach dzieją się rzeczy, które są zupełnie odwrotne do tego, co widzimy na ulicach i to, o czym czytamy w gazetach. Tak czy owak, dlaczego tak jest? Więc ja się zastanowiłem, dlaczego taki mobbing się zdarza. No i wydaje mi się, że to jest w tej chwili po prostu manifestacja siły. Kultura islamska i kultura europejska są tak, jak już mówiłem, ze sobą niekompatybilne, że będzie zawsze tutaj występować tarcie i to tarcie w szkołach właśnie objawia się tym, czym się objawia. Cała ta sytuacja pokazuje, że poziom islamizacji społeczeństwa niemieckiego, przynajmniej w pewnym zakresie wiekowym, czyli w szkołach w tej chwili, przekroczył już, powiedziałbym, pewien poziom, pewien Rubikon został przekroczony. Ja nie chcę mówić, że poziom alarmowy, bo poziom alarmowy to już został dawno przekroczony, ale w tej chwili mamy sytuację, że muzułmanów jest większość, za chwilę oni będą na studia, za chwilę oni będą w zakładach pracy i swoją kulturę będą również w tych miejscach rozprzestrzeniać. Dlaczego mieliby nie rozprzestrzeniać? Ja chciałem przypomnieć, że islam sam w sobie ma niejako wbudowane rozprzestrzenianie tej kultury i zachęca, a czasami nawet zmusza muzułmanów do tego, żeby w 100% nakazom islamu się podporządkowali, żeby w 100% swojego proroka naśladowali. Z drugiej strony jednak na to patrząc, większość muzułmanów, których znamy, ci, z którymi ja pracuję, których spotykam na ulicy, którzy są moimi sąsiadami, tutaj z okna widzę kilka mieszkań, które są zamieszkałe przez muzułmanów, to są zwykli ludzie, także tutaj żadnej radykalizacji albo ekstremizmie muzułmańskim w ogóle nie ma o czym mówić. To są zupełnie zwykli, mili ludzie, nasi sąsiedzi i tak dalej. Dlatego skąd się bierze tego typu zachowania, jakby nie patrzeć, jak tu w Niemczech mówią, islamistyczne, czyli radykalnie islamskie, wśród młodzieży? No i na to pytanie postarał się odpowiedzieć bodajże w Welcie ekspert od islamu, pan Ahmad Mansur, który jest sam Arabem. I tutaj taka dygresja, ja wcale nie jestem przekonany, że państwowymi ekspertami od islamu powinni być ludzie, którzy pochodzą z kultury islamu, bo wydaje mi się, że jeśli ktoś pochodzi z tej kultury, jest w niej wychowany, to bardzo trudno spojrzeć mu na nią z pewnego dystansu, na jej wady, a już na pewno bardzo trudno tą kulturę skrytykować. W związku z czym nie jestem przekonany, czy to jest dobry trend tutaj w Niemczech na przykład, zatrudniać w jednostkach państwowych albo przy poradniach psychologicznych, czy rozmaitych innych urzędach jako znawców od islamu właśnie muzułmanów. Jest jeden wyjątek, to są ludzie, którzy opuścili islam z jakiegoś tam powodu i ci ludzie rzeczywiście mają dystans do swojej kultury, dystans do swojej religii, dystans do społeczeństwa, w którym się wychowali i rzeczywiście od nich można się bardzo dużo dowiedzieć. Niestety tacy ludzie, ja miałem takiego na Twitterze, którego subskrybowałem, Kijana, to był Irańczyk i on właśnie był byłym muzułmaninem i tłumaczył, w jaki sposób muzułmanie myślą. No niestety okazało się, że to, co on zamieszczał na Twitterze, jest absolutnie niezgodne, jest mową nienawiści i w tej chwili jego konto zostało zamknięte, także już więcej od niego się prawdopodobnie niewiele dowiem. Tak czy owak, wracając do pana Ahmada Mansura, eksperta od islamu, którego cytuję Welt. On zwraca uwagę na jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, że ta radykalizacja młodzieży to przebiega nie tylko względem rówieśników, czy też nauczycieli, czy też niewiernych innowierców, czyli powiedzmy nas. Ta radykalizacja jest również względem ich własnych rodziców, też muzułmanów, więc ci rodzice, ci właśnie tacy moi sąsiedzi dowiadują się od swoich dzieci, że nie poszczą, że zbyt mało się modlą, że zachowują się niezgodnie z pismami islamskimi, że nie naśladują proroka w odpowiedni sposób. No i oczywiście jest pytanie, skąd to wszystko się bierze. Dlaczego dzieci są bardziej zradykalizowane, jeśli tak można powiedzieć, w kulturze islamskiej niż ich rodzice. No i pan Mansur mówi, że winą, uwaga, to jest bardzo ciekawe, za to można obarczyć TikTokowych kaznodziei islamskich. No więc okazuje się, że na mediach społecznościowych, głównie na TikToku, ale również na Instagramie, YouTubie, są kaznodzieje, którzy swoje filmy kierują właśnie do młodych ludzi i oni w nich instalują ten radykalizm, który tutaj w Niemczech nazywa się islamizmem. To jest bardzo istotne, bo jeżeli w Niemczech się mówi o muzułmanach, to są muzułmanie albo islam, nie? A jeśli się mówi o bardzo radykalnych muzułmanach, takich, którzy, nie wiem, dżihad chcą na ulicach ćwiczyć, to wtedy mówimy o islamistach, dlatego islamizm źle, a muzułmanie dobrze. Tak tutaj w Niemczech się to rozróżnia. Oczywiście jest wielkie pytanie, gdzie leży granica między zwykłym muzułmaninem a islamistą. No ta granica jest na razie, mam wrażenie, oparta o przemoc, czyli jeśli ktoś w imię swojej religii stosuje przemoc, to jest islamistą, a ten, który tej przemocy nie stosuje, to jest zwykłym muzułmaninem. Tak czy owak, islamiści pojawiają się właśnie w mediach społecznościowych i swoim islamizmem zarażają młodych muzułmanów, tych, którzy chodzą do szkoły, oni ich naśladują i właśnie tak mamy, jak mamy. Ale efektem tego nie jest tylko mobbing niewiernych czy mobbing Europejczyków. Efektem tego wszystkiego jest również coraz więcej, ja już mówiłem przed chwilą o tym, że wieprzowina wychodzi ze szkół, ale również inne zwyczaje islamskie są w szkołach implementowane, na przykład modlitwy, więc coraz więcej uczniów chce więcej czasu na modlitwę, chce mieć salę na modlitwę, chce mieć możliwość modlenia się w czasie zajęć szkolnych. W szkołach pojawiają się święta islamskie, świętowanie Ramadanu, początku, końca i innych świąt. Jeszcze te święta w Niemczech nie są dniami wolnymi, ale ja tak przypuszczam, że jeszcze chwileczkę, jeszcze ciut, jeszcze momencik i one będą musiały być wolnymi dniami, bo niby dlaczego, jeśli większość społeczeństwa w pewnym wieku już jest muzułmańska. Tak czy owak trzeba pamiętać, że w przypadku islamu to nie jest tak jak w przypadku chrześcijaństwa, że każdy sobie robi co chce, myśli co chce, interpretuje sobie święte księgi jak chce, chodzi do kościoła, nie chodzi, wierzący, praktykujący, niepraktykujący i tak dalej, i tak dalej. Islam pod względem swoich wiernych jest dużo bardziej represyjny. Zresztą sam wyraz islam oznacza podporządkowanie, posłuszeństwo. W związku z czym jak ktoś mówi, że jestem muzułmaninem, moją wiarą jest islam, to mówi, moją wiarą jest posłuszeństwo. I tutaj posłuszeństwo jest jakby podstawą, tą jakby dodatkową zasadą islamu, o której my, Europejczycy, tak naprawdę chyba nie do końca wiemy albo nie do końca sobie zdajemy z niej sprawę. Tak czy owak, nie chciałem dzisiaj mówić o tym, czym jest islam i jak jest zbudowany, tylko o młodych muzułmanach. No więc co? Więc w przypadku urzędów, kuratoriów hamburskich okazało się, że tak, zebrali się wszyscy, zebrały się panie, panowie z kuratorium, do tego zaproszono przedstawicieli islamu, przedstawicieli judaizmu, wszyscy usiedli, podebatowali, podebatowali i wyszli, że tak być nie może. I w związku z czym trzeba zatrudnić 100 dodatkowych osób do pracy socjalnej w szkołach, żeby oni tym uczniom pomogli zrozumieć, że naszą siłą jest różnorodność kulturowa w szkole. Zaproponowano, że będą nowe zajęcia z religioznawstwa, można powiedzieć, i na tych zajęciach z religioznawstwa właśnie przedstawione będzie to, że religie mogą ze sobą współistnieć, żeby był szacunek pomiędzy nimi i tak dalej. Szczerze mówiąc, ja sądzę, że to wszystko się absolutnie nie uda. Zresztą nie tylko ja jestem tego zdania, bo jeśli otworzyć Welta i komentarze ludzi, którzy tam komentują właśnie artykuł przedstawiający tą ideę, to tam dokładnie jest napisane to samo, to się po prostu nie może udać. Dlaczego to się nie może udać? A więc proszę Państwa, nie sądzę, żeby pani od religioznawstwa albo pan od religioznawstwa był dla młodych muzułmanów większym autorytetem niż imam przemawiający do nich przez TikToka. To, co widzimy na TikToku, będzie zawsze, ale to zawsze miało duży, większy wpływ na młodzież niż to, co jest w stanie powiedzieć nauczyciel od religioznawstwa. A z drugiej strony sądzę, że nawet jeśli zatrudnionych zostanie w Hamburgu te 100 dodatkowych osób w szkołach, to ja nie wiem, chyba że zatrudnią właśnie tych imamów, tych muzułmanów, żeby tłumaczyli, ale ja ogólnie rzecz biorąc tego wszystkiego nie widzę. Cała ta historia i cała ta sytuacja ze szkół pokazuje mniej więcej to, co powiedział pan Orban w wywiadzie, o którym mówiłem w swoim poprzednim filmie. Pan Orban powiedział, że dla takich krajów jak Niemcy albo jak Francja, to już absolutnie ratunku to on żadnego nie widzi i nie chciałby być w skórze władców Niemiec, którzy chcieliby tą migrację i tą islamizację społeczeństwa w jakiś sposób odwrócić. To się po prostu nie da, tak mówił pan Orban. I wygląda na to, że rzeczywiście tak jest. Zauważcie, że jeśli teraz w szkołach większość, nie wiem, 3/4, 4/5, 5/6, 7/8, 9/10, obojętnie, tych uczniów to są uczniowie muzułmańscy, to oni za chwilę będą na studiach i tam również będzie taki procent muzułmanów, czyli większy. Oni za chwilę będą w biurach, oni za chwilę będą w fabrykach, oni będą policjantami, sprzedawcami w sklepie, kanarami w autobusach, a jeśli większość tego społeczeństwa w ciągu następnych 10-20 lat stanie się muzułmańska, a my, Europejczycy, będziemy w mniejszości albo będziemy bardzo, bardzo starymi ludźmi, to w takim układzie jakby ta podróż, czy ten konwersja Europy na islam po prostu stanie się rzeczywistością, którą będziemy na ulicach dużo, dużo wyraźniej widzieć niż widzimy w tej chwili. Oczywiście jest pytanie, czy tak będzie w całej Europie. Jak patrzę na Europę Zachodnią, na kraje zachodniej Europy, na Niemcy, Francję, Szwecję, Danię, a nawet na Hiszpanię i Włochy, nie mówiąc już o Wielkiej Brytanii, no to chyba zgadzam się z panem Orbanem w pewnym sensie, że tutaj po prostu już nie ma szans. Tu już jesteśmy zislamizowani i tylko to jest jedną drogą, czyli islam po prostu tutaj będzie, Europa będzie islamska. Nie widzę innej możliwości. No jedyną możliwością byłoby, nie wiem, na przykład we Francji, nie wiem, wszyscy muzułmanie na południe, a wszyscy inni na północ, podzielić Francję i stworzyć dwie Francje, Francję muzułmańską, Francję niemuzułmańską, ale nie sądzę, żeby to się w jakiś sposób udało. Inna możliwość to jest oczywiście to, o czym nie wolno mówić, czyli wszystkich imigrantów z powrotem do ich krajów. To się oczywiście też nie uda, w ogóle to jest jakaś absurdalna historia i nie widzę absolutnie żadnej możliwości, żeby się tak stało. Także, proszę Państwa, to wszystko również przyjdzie do Polski. Już za parę miesięcy wchodzi system relokacji uchodźców, także cała masa, tysiące uchodźców, czy też imigrantów, głównie muzułmańskich tutaj z Niemiec, Francji i innych krajów przyjadą również do Polski, osiedlą się w Polsce. No i co? No i minie rok, 2, 3, 5, 10 i będzie to samo. No nie widzę jakby w tej chwili żadnej innej możliwości, żeby tak samo nie było. Niektórzy z Was mogą powiedzieć, że mamy nowego prezydenta, który jest przeciwny i prezydent to zablokuje. No może i zablokuje, ale szczerze mówiąc nie widzę sposobu, w jaki mógłby to zablokować. Także prawdopodobnie Polska, troszeczkę opóźniona, jeśli tak będzie można mówić, również będzie podążać tym samym krokiem, co kraje zachodniej Europy i wcześniej czy później muzułmańska się stają. Zobaczymy, może będzie tak, może będzie inaczej. W tej chwili to jest gdybanie, ale tak jak mówię jeszcze raz, według mnie, patrząc na to rozsądnie, na całą skalę tego zjawiska, to myślę, że powinniśmy powoli zaakceptowywać to, że Europa będzie muzułmańska.
Ja wiem, że niektórzy zarzucają mi, że ja tutaj agendę globalistyczną wspieram. Ja wcale jej nie wspieram, mi się to niespecjalnie podoba. Jestem bardzo przywiązany do naszej europejskiej kultury i tej polskiej, i tej tutaj na zachodzie Europy, i do niemieckich zamków, i do francuskich katedr, i do angielskich miast, czy też hiszpańskich i włoskich. No ale co? No wygląda na to, że w tą stronę maszyna historii, walec historii, sprężyna historii nas popycha. Jak sądzicie, jak będzie w najbliższych latach? Czy rzeczywiście Europa będzie muzułmańska? Czy Polska też będzie muzułmańska w najbliższym czasie, czy może nie? Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu wszystkich, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tych, co nie chcą subskrybować, zachęcam do abonowania mojego kanału, też można abonować mój kanał. A wszyscy, którzy już zasubskrybowali albo zaabonowali mój kanał, zawsze mogą jeszcze mnie wesprzeć. Jest cała masa możliwości wsparcia kanału przez YouTube'a, przez PayPala, przez Kup mi kawę, Patronite'a, do woli. Można zobaczyć w opisach, jakie są metody i zawsze warto wspomóc kanał, bo to dla prowadzącego program jest naprawdę, powiedziałbym, element motywujący. Tak czy owak, Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu, odezwę się jeszcze. Tyle na dzisiaj, cześć.